Widzieliśmy to miejsce we śnie.
Naprzeciwko znajduje się punkt dostępu. Musisz podpiąć się do niego. Potem zanurz się w chłodziwie. Będę na ciebie czekała.
Chodźmy, to już niedaleko stąd.
Nie wierzę, ale udało się.
Do zobaczenia po drugiej stronie.
Chodźmy więc ty i ja przed siebie. W ten wieczór rozciągnięty bezwładnie na niebie. Jak pacjent pod eterem na stole. Chodźmy przez te uliczki, na wpół wyludnione, zapewniające mrukliwą osłonę bezsennym nocom w hotelach, gdzie płaci się od godziny, i knajpach, gdzie pod nogą skorupy ostryg trociny. Uliczki, co się ciągną jak nudna dysputa, w której adwersarz udaje, że słucha. Po to, by cię przygwoździć, gdy zapyta o... Nie pytaj, o co zapyta. Chodźmy, przed nami wizyta.
Jesteś. I kto miał rację, żałosny gnojku?
Ty miałeś rację.
Kto wszystko odszczeka?
Spierdalaj.